Jakie będą czołgi czwartej generacji? Większość obecnie użytkowanych czołgów to generacja trzecia. Oczywiście nie wolno zapominać również o tym, że są też używane czołgi generacji drugiej, nawet pierwszej. Tylko że jednak Leopardy dwójki, Abramsy, Leclerki, K2, T-90, Altaje, Ajruny są czołgami tej generacji trzeciej. Jednak już mówi się o tym, że należy myśleć, a raczej już trwają prace nad opracowaniem czołgów tej kolejnej generacji, a raczej trwają prace nad rozwiązaniami, które mają być w tych czołgach czwartej generacji używane. I część z tych rozwiązań, które jeszcze kilka lat temu miały być przeznaczone tylko dla czołgów tej generacji kolejnej, powoli zaczynają trafiać do użycia, do służby. Więc na przykład to, że wykorzystuje się sztuczną inteligencję, czy też na przykład widzenie przez ściany, przez strop czołgu, to już powoli zaczyna trafiać do seryjnego użycia. Ale jakie te czołgi będą? Jakie czołgi będą mogły być nazwane czołgami generacji czwartej? No, można odpowiedzieć na pytanie, że będą to czołgi podobne do generacji trzeciej, tylko że wszystko będą robić lepiej. Będą bardziej mobilne, będą miały większą siłę ognia oraz będą zapewniały większy poziom bezpieczeństwa. No ale może wytłumaczę, jakie zajdą zmiany, żeby to wszystko spełnić. No, zaproszę też Was do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania, spojrzenia na inne materiały na tym kanale. Zacznijmy może od siły ognia. I wbrew temu, co się przez lata uważało, najprawdopodobniej tutaj nie będzie armat czołgowych większego kalibru. Okazało się, że te 120 mm, 125 mm armaty, czyli te dwa właściwie jedyne kalibry, jakie są obecnie użytkowane, są wystarczające. Rozwój AMO jest na tyle duży, na tyle szybki, jeśli można tak powiedzieć, niektórzy na pewno się z tym nie zgodzą, że jednak ten kaliber 120 i 125 mm najprawdopodobniej będzie wystarczający. I choć są już opracowane 130, 140, to w mojej opinii najprawdopodobniej wątpię, żeby ten zysk wynikający z zastosowania większego kalibru był na tyle duży, żeby wprowadzać po prostu tego typu rozwiązania. Żeby doszło do momentu, że te czołgi będą miały już armaty czołgowe 130-140 mm. Jednak nie.
Ale te armaty będą inne. Prawdopodobnie dojdzie do jeszcze wydłużenia ich długości, jeszcze dojdzie do ich wzmocnienia, żeby wytrzymywały większe ciśnienie, tak żeby te możliwości wystrzeliwania tych pocisków się polepszyły, żeby po prostu ta siła tych armat i możliwość wykorzystania innych typów AMO była na tyle duża, żeby tu jednak był skok do przodu. Dodatkowo najprawdopodobniej czołgi kolejnej generacji będą czołgami, w przypadku których zostaną zastosowane wieże bezzałogowe, czyli wieże, które nie mają wewnątrz siebie ludzi, załogi. Rozwiązanie, które pozwoli zmniejszyć masę, rozwiązanie, które oczywiście wymusi to, że będą musiały być zastosowane automaty ładujące, co nie jest nowością. Będą musiały być to automaty ładujące, które będą zapewniały na przykład zastosowanie pocisków z bardzo długimi penetratorami. To już się dzieje. Rozładowywanie, wymiana używanego pocisku, ładunku, no to jest normalka. A tutaj raczej będzie unowocześnienie niż jakaś rewolucja. Ale bezzałogowe wieże to nie tylko niższa masa, to zastosowanie automatu ładującego, to możliwość zastosowania magazynu do tego automatu ładującego, wszystkiego tego, żeby odizolować załogę w sposób zupełny od tego AMO. Czyli dojdzie do sytuacji, że załoga, która będzie liczyć najprawdopodobniej 3 osoby, do 2 osób raczej nie dojdziemy, w mojej opinii, będzie po prostu znajdowała się w kadłubie i będzie zupełnie odizolowana od wieży oraz od reszty czołgu. A sama wieża razem z tym magazynem z automatem będzie też odizolowana od przedziału napędowego. W ten sposób, żeby nawet gdy dojdzie do porażenia, to ten czołg z dużym prawdopodobieństwem będzie mógł się dalej poruszać. Oczywiście będzie pozbawiony możliwości używania wieży, no ale jednak będzie mógł się wycofać, będzie mógł przetrwać. A nawet gdy dojdzie do ewakuacji, to jednak ten czołg będzie można odzyskać, wyremontować w łatwiejszy sposób. Więc zastosowanie bezzałogowej wieży, automatu ładującego to jest coś, co najprawdopodobniej nie pominie czwartej generacji. To już będzie jeden z elementów czwartej generacji. Najprawdopodobniej. Do tego zupełnie nowy system kierowania ogniem, wykorzystujący sztuczną inteligencję, wykorzystujący nowe sensory, współpracę z bezzałogowcami, wpięcie już zupełne tych czołgów w ten sieciocentryczny system, to już się dzieje. Sztuczna inteligencja też już się dzieje, tak żeby czołg był pojazdem, który będzie miał kontakt z wszystkim.
Z innymi pojazdami, z dowództwem, lotnictwem, bezzałogowcami, artylerią, no wszystko. Tak to będzie i tak to już częściowo wygląda. Tak jak wspomniałem na początku, również będzie to widzenie przez ściany, czyli system czujników, podpowiedzi i gogli, które umożliwią na przykład obserwowanie wszystkiego, co się dzieje wokół nas. W ten sposób, jak robią to na przykład piloci na niektórych samolotach, na niektórych myśliwcach, że wyświetlane mają na goglach obraz tego, co jest dookoła. Czyli patrzysz w bok, nie widzisz współzałoganta albo na przykład wnętrza czołgu, tylko widzisz przez to, widzisz, co jest obok. Dodatkowo masz rzucone na gogle szereg informacji, które pochodzą z czujników i które są też przetwarzane przez systemy sztucznej inteligencji. Więc to są rzeczy, które zwielokrotnią możliwości, jeśli chodzi o odczytywania tego pola walki. Szybciej będą zdobywane informacje, będą dokładniejsze i będzie można szybciej zareagować. I to już się dzieje. Dlatego uważam, że w przyszłości będziemy mówić za te 15 lat, 20 raczej, że no już ten czołg spełniał te warunki, żeby być takim pomostem pomiędzy trzecią a czwartą generacją. Już te rozwiązania były takie, wiecie, pomostowe. Już były rozwiązaniami, które częściowo powodowały, że ten czołg ma troszkę bliżej do czwartej generacji niż ten inny czołg. To jest siła ognia. Jeśli chodzi o mobilność, to tutaj mają być to czołgi lżejsze, ponieważ czołgi te nowsze mają być lżejsze niż te najnowocześniejsze zachodnie konstrukcje, takie jak Challengery dwójki, Abramsy, M1A2 SEP-V3, Leopardy dwójki, A8, ogólnie czołgi ważące 60 kilka ton. Teraz te czołgi mają zapewnić ten sam poziom, nie ten sam poziom, wyższy poziom ochrony załogi, nie tylko wynikający z odizolowania AMO i bezzałogowej wieży, ale też ma być lepsze opancerzenie. To wszystko przy niższej masie. Co ma masa do mobilności? Bardzo dużo. Im lżejszy czołg, tym tą mobilność lepszą, łatwiej osiągnąć. Tylko że tutaj moc tych silników, tego napędu w nowoczesnych czołgach około 1500 koni mechanicznych nie ulegnie zmniejszeniu. Najprawdopodobniej ta moc będzie wręcz większa. Najprawdopodobniej będą to czołgi, które będą miały moc większą przy niższej masie. Czyli następca Abramsa, nie mylić z tą kolejną wersją Abramsa, będzie miał na przykład 1800 konny silnik, może 2000 koni, a masę 10-12 ton niższą. Dodatkowo będą to silniki, które będą hybrydami.
I nie, nie chodzi o emisję, chociaż tak to też będzie przekazywane, jak to my nie dbamy. Chodzi o coś zupełnie innego. Chodzi o to, że takie rozwiązania będą mogły zapewnić niższy poziom hałasu, niższe spalanie, niesamowicie ważna sprawa, ponieważ niższe spalanie to albo większy zasięg przy zastosowaniu tej samej ilości paliwa, którą zabieramy, albo też możliwość zmniejszenia masy, ale też bezpieczeństwo. Mniej paliwa, mniejsze zbiorniki, możemy je lepiej ochronić, umieścić w miejscach, gdzie nic im się nie stanie. I dodatkowo to wykorzystanie tego typu napędu, jakieś akumulatory, silniki elektryczne, naprawdę zwiększy mobilność. Taka chwilowa moc, to przyspieszenie, to jak ten czołg będzie się poruszał, naprawdę będzie mogło robić wrażenie. Do tego będzie o wiele ciszej. Więc to nie chodzi o emisję, to chodzi o coś zupełnie innego. No i może zmniejszona awaryjność. Tutaj to są rzeczy, które też będą bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi o to. Więc czwarta generacja będzie lżejsza i będzie o wiele bardziej mobilna. Nie mówiąc o tym, że może tego typu rozwiązania pozwolą też emitować mniejsze ilości ciepła. Te silniki będą musiały pracować w innych warunkach, będzie można zastosować skuteczniejsze systemy chłodzenia, co przełoży się na mniejszy ślad termalny i trudniejsze wykrycie. To też jest bardzo ważna sprawa. Kolejną bardzo ważną sprawą jest opancerzenie. To opancerzenie ma być lepsze. Tutaj nie wynika to tylko z tego, że załoga najprawdopodobniej będzie w kadłubie, gdzie o wiele łatwiej będzie ją chronić. Tutaj będzie łatwiej zapewnić jej ochronę, łatwiej tą kapsułę, w której będzie się znajdować, opancerzyć. Będzie można się wręcz skoncentrować właśnie na nich, ale myślę, że czwarta generacja to też nowe rozwiązania. Tutaj powtórzę to, co często powtarzam. Często mówimy, ja też często mówię, ponieważ tak się najczęściej dzieje, tak się najczęściej zakłada, że gdy mowa o opancerzeniu, to cięższy czołg jest lepiej opancerzony. Z reguły tak jest, ale to nie chodzi o to, że im więcej pancerza, im cięższy pancerz, to zapewnia on lepszą ochronę. Nie, może być pancerz lżejszy, może być czołg lżejszy, ale o wyższym poziomie ochrony załogi i samego czołgu. Tylko że to już jest pancerz droższy, w nowszej technologii, z nowymi rozwiązaniami, no i po pierwsze właśnie droższy. I najprawdopodobniej w przypadku właśnie czwartej generacji będą to nowe rozwiązania, które przy niższej masie zapewnią wyższy poziom ochrony. Może ta grubość tego pancerza nie wzrośnie jakoś diametralnie, chociaż w przypadku tej kapsuły, gdzie będzie załoga, będzie mogło tak być, ale jednak będą to nowe rozwiązania. Nowe pancerze, nowe stopy, nowe pancerze specjalne, pancerze reaktywne, szereg rozwiązań, które jeszcze nie jest w takim powszechnym użyciu.
Więc po prostu te nowe pancerze będą lepsze. Będzie je trudniej przebić, trudniej spenetrować i ochrona, jaką obecnie na przykład zapewnia pancerz z przodu przed penetratorem, który może pokonać, pociskiem, który może pokonać, dajmy na to 1100 mm, w przyszłości będzie to 2000 mm. Tak to będzie wyglądało. Nowe technologie, nowe rozwiązania, nowe pancerze specjalne, może zupełnie coś nowego. Dodatkowo czwarta generacja to też szereg rozwiązań, które będą polegały na aktywnych systemach obrony. Nie tylko w takiej formie jak obecnie, czyli mamy system, który wykrywa, analizuje i wystrzeliwuje na przykład przeciwpocisk, ale prawdopodobnie będą to też rozwiązania na przykład oparte na bezzałogowcach. Czyli na bezzałogowcach, które mogą być bezzałogowcami, które albo samodzielnie coś wystrzelą przeciwko zagrożeniu, albo użyją same siebie, żeby to zagrożenie wyeliminować. Ogólnie nie wspomniałem o tej współpracy z... Nie, mówiłem troszkę, ale to będzie wyglądało w ten sposób, że czołgi czwartej generacji, chociaż to już się wdraża, będą na stałe współpracowały z własnymi bezzałogowcami. Tak jak powiedziałem, to już będzie system. Więc gdy mówimy o czołgach kolejnej generacji, to mówimy o rozwiązaniach, które mają zapewnić jeszcze wyższy poziom we wszystkich tych elementach, według których oceniamy czołgi. Czyli lepsza mobilność, większa siła ognia, nie tylko wynikająca z nowych armat czołgowych, ale też z lepszego SKO, z lepszej sytuacji, z lepszej wiedzy, co się dzieje wokół nas, szybszego wykrycia, szybszej analizy. Do tego szereg innych rzeczy, takich jak lepsze opancerzenie, lepsze systemy aktywnej obrony, współistnienie w tym całym scentralizowanym czy też rozproszonym systemie, z którego będzie można pozyskiwać informacje, przekazywać informacje i taki czołg, który będzie mógł używać na przykład bezzałogowce uderzeniowe, który będzie mógł przesłać w czasie rzeczywistym informacje na przykład dla wspierającej go artylerii, no to będzie też taki duży skok do przodu. On nie będzie musiał używać swojej armaty, ale będzie mógł używać też tych innych rozwiązań. I sam też będzie elementem tego systemu. Czyli ten piechociarz z przodu, podpięty pod system, będzie mógł nie tyle tak jak teraz nakierowywać ten czołg przyszłości, tylko będzie to w sposób właściwie automatyczny. Czyli lepiej, szybciej, mocniej. Więc te czołgi nadal będą czołgami, nadal będą wyglądały jak czołgi, nadal będą podobne do tego, co mamy obecnie, tylko że te rozwiązania naprawdę będą dosyć głębokie, dosyć mocne, jeśli chodzi o wzrost możliwości tych czołgów. Nie będzie końca czołgów, one po prostu będą się zmieniać, przystosowywać do zmieniających się warunków i będą jeszcze groźniejsze. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.